Szymon Bajor po efektownym zwycięstwie na F E N dwadzieścia sześć, no generalnie odwołując się do słynnego wywiadu, zrobiłeś mu z twarzy Pakutin skasowo.
Znaczy się nie, <laughs> to nie są moje słowa.
Nie, nie, do y, rywala w sensie, który kiedyś chciał swojemu rywalowi Pakutin skasowo zrobić.
Aha. Nie, ja nie jestem taki, żeby w walce gdzieś tam komuś grozić. E, ważniejsze od słów są czyny. Także e, ja chcę być zawodnikiem e, w oktagonie, a nie gdzieś tam w mediach społecznościowych.
Czyli w takim razie rozumiem, że po tym pojedynku wybierasz się jutro na Mistrzostwa Polski Służb Mundurowych w M M A.
No tutaj e, moi trenerzy bardzo mi tego odradzają, po prostu, żebym sobie odpuścił, że jeszcze na to przyjdzie czas. Gdzieś tam jutro mogę odczuwać e, bóle tego, tej walki. Nic nie za wszelką cenę, nie obronię tytułu z tamtego roku, w tym roku pojadę po niego za rok.
Z całym szacunkiem do twojego rywala, ale generalnie właśnie międzynarodowe doświadczenie i w ogóle duże doświadczenie, jakie wniosłeś, czym po tym pojedynku powiesz, że to był taki swego rodzaju mismatch, bo w zasadzie robiłeś po prostu wszystko, co chciałeś, każdy element gry w zasadzie no prawie nie było zagrożenia poza tymi tam, wiesz, ciosami, które rzucał ciężkie.
E, nie, no nie, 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 tutaj nie chcę sugerować, że Marcin był źle przygotowany, bo, bo mm, no różnica to doświadczenie naprawdę, no tutaj, jeżeli chodzi o liczbę stoczonych walk, to jest zbyt wielka, ale w kategorii ciężkiej no, są e, zawodnicy w, w innych organizacjach bardzo e, dobrze przygotowani kickboksersko, a mimo wszystko w stójce przegrywają swoje pojedynki.
Bardziej, że różnica była zbyt wielka po prostu.
Także tutaj na tym poziomie e, każdy musi e, umieć walczyć w, w każdej płaszczyźnie. Marcinowi pokazałem, że ma braki w innych płaszczyznach, że e, M M A na boksie się no, nie da bazować.
A powiedz, generalnie po pierwszej rundzie było widać, w pierwszej rundzie już było widać, że go odcięło kompletnie. Ty czułeś, że w tym momencie już masz tą walkę, że zaczynasz przeważać?
Tak, tak, czułem tą walkę już w końcówce pierwszej rundy. Czułem, że, że Marcin powoli słabnie. Ja do tego pojedynku, tak jak do, do każdego, staram się przygotować mocno wydolnościowo i wiedziałem, że jak w drugiej rundzie po prostu nadam swoje tempo od samego początku, mimo że też nie ukrywam, że byłem zmęczony, Marcin jest bardzo silny i, i trochę wysiłku kosztuje obalenie go. Także, ale mimo wszystko wiedziałem, że po prostu muszę narzucić to swoje tempo, mimo swojego zmęczenia muszę, muszę po prostu zrobić dobrą minę do złej gry i narzucić swoje tempo. No i tak udało się zrealizować.
W pierwszej rundzie była taka sytuacja, że sprowadziłeś go i nie utrzymałeś go w parterze, on zdołał wstać. Nie bałeś się, że zabraknie troszeczkę sił, bo jednak kawał chłopa, co by nie powiedzieć, o wadze jego.
Ze, z moimi trenerami e, e, prze, prze, e, przedyskutowaliśmy cały przebieg tej walki i stwierdziliśmy, że nic nie za wszelką cenę. Okej, Marcin jest silny, spróbuję mi wstać, niech wstaje, nic za wszelką cenę. E, miałem już tam w pewnym momencie rzucać suplesa, ale wiem, że trochę siły by mnie to kosztowało. Wyjdzie, nie wyjdzie. No i będę troszkę więcej wypompowany, dlatego puściłem ten clinch, Marcin to rozerwał, wróciliśmy do pozycji stójkowej i dalej dążyłem e, po założony cel.
Dobrze, że nie rzuciłeś, bo mógłbyś zrobić dziurę.
<laughs> No tak, no. Marcin to kawał chłopa, ja też Mam lekką nadwagę, także mogłoby być różnie z oktagonem.
A propos właśnie wagi, bo Marcin powiedział, że jest bardzo zdeterminowany, zrzucił właśnie sporo kilogramów i generalnie, że zaprezentuje szybkość. Widziałeś tą szybkość z jego strony?
E, tak, lewą ręką e, naprawdę rzuc, rzucał szybko te ciosy i, i ciosy proste, ciosy sierpowe, ten prawy podbródkowy też z takiej bity z całkowitego luzu. E, było czuć tą szybkość, ale tak jak powiedziałem, w Polsce brakuje zawodników ciężkich. No i byłem na to gotowy, bo trenowałem niestety albo stety z trochę lżejszymi zawodnikami, dlatego do tej po prostu e, do widoczności tych ciosów już byłem troszkę przyzwyczajony.
W tej formie, gdybyś wyszedł do Aleksandra Emelianenki podobny, pod, pod, ponownie, dałbyś radę? Jak czułeś dzisiaj? To był twój dzień?
No czuję, że tak, że to był mój dzień, ale wracając do walki z Aleksandrem, do tamtej walki wbrew pozorom i, i tego, co moi fani zobaczyli w internacie, naprawdę byłem bardzo przygotowany. Jednak poziom między mną a Aleksandrem był jeszcze, jeszcze nie, zbyt duży, żeby po prostu dorównać mu. Ale uważam, że byłem dobrze przygotowany. Czy teraz bym zdołał pokonać Aleksandra? Tego nie wiem.
Ten boks to o boks chodziło?
Eee, jeżeli...
Jego przewaga.
Aleksandra? No tak, to jest, to jest naprawdę bardzo doświadczony zawodnik, bardzo dobrze e, boksersko uderza, te ciosy bije z luzu. E, ja po prostu miałem e, z Aleksandrem podobny plan, e, tak jak dziś, ale niestety nie udało mi się go zrealizować. Próbowałem, no ale jak wszyscy wiemy, nie zdążyłem.
W trzeciej walce dla F E N liczysz na walkę o pas, bo pokazywałeś po wskoku na siatkę, że zależy ci na tym pasie.
No, prezes w kuluarach mówił, że, że to jest taka, e, taki eliminator do tej walki o pas. dwudziesta szósta edycja Gali F E N. E, pasa mistrzowskiego w wadze, w wadze ciężkiej nie ma, także uważam, że czas najwyższy, jeżeli dostanę taką propozycję, to naprawdę przyjmuję tą, e, tą propozycję z wielką dumą i, i staję do walki o pas.
Może zwycięzca walki Brzeski i Oliveira.
Nie wiem, to już, to już należy Pawła pytać. Ja e, po prostu e, dostaję zawodnika, przygotowuję się tak jak najbardziej potrafię i wychodzę do tej walki i walczę. Ja się wyzwań nie boję, już to myślę, że udowodniłem polskim fanom. Nieważne, czy, czy gdzieś tam e, czuję, że mimo wszystko jestem słabszy, te wyzwania podejmuję i po prostu wychodzę do walki. Czy to będzie Łukasz Brzeski, czy to będzie Oliveira. Nie, chciałbym, żeby Łukasz wygrał z Oliveirą, a nie chciałbym z Łukaszem walczyć, bo już troszkę się poznaliśmy, dlatego ta walka by była trochę taka e, nam nie po drodze.
Poza walkami w Polsce, kierunek Rosja?
E, no ostatnia moja walka e, po walce na F E N dwadzieścia cztery to była Rosja. E, nie wiem, nie wiem kiedy Paweł, e, prezes Paweł e, da mi kolejną szansę w Federacji F E N. Jeżeli to będzie długi odcinek czasu, to na pewno e, będę chciał spróbować jeszcze moich sił za granicą. Przez ostatnie lata te walki moje e, były nieregularnie toczone. Walczyłem po jedną walkę w roku i to było zbyt mało. Teraz po prostu uważam, że to jest mój czas i chciałbym go nadrobić. Jeżeli okres do następnego, następnej gali F E N nie będzie zbyt długi, To, to na pewno poczekam do kolejnej gali F E N i, i skoncentruję się na tej walce. Jeżeli to będzie długi okres, to będę szukał wyzwań za granicą.
A może ponowić e, historię w Japonii? Powrót do Rizin.
Czemu nie? Ja jestem, tak jak powiedziałem, otwarty na każdą propozycję. Jeżeli, jeżeli e, Rizin znajdzie mi przeciwnika i, i da mi propozycję i możliwość kolejnego stoczenia dla nich kolejnego pojedynku, pojedynku, przyjmuję to na klatę, przygotowuję się i lecę do Japonii.
Jeżeli zebralibyśmy wszystkich ciężkich walczących dla polskiej organizacji i wszyscy byli w jednym rankingu, to gdzie ty w tym rankingu byś się znajdował?
To, to nie mi oceniać, naprawdę są eksperci w tym sporcie. Ja jestem tylko e, zawodnikiem, wykonuję ciężką pr- pracę e, na macie. O, od oceniania są fani, od oceniania, oceniania są fachowcy i, i, i sędziowie, żeby ocenić, jak ten ranking powinien wyglądać. Uważam, że powinienem się mieścić w pierwszej dziesiątce.
Często zawodnicy mówią, że fani właśnie nie są do doceniania. <laughs> Jak są źli na fanów.
No są, są różni, <laughs> różni fani, przysłowiowi Janusze, i są fani, którzy naprawdę siedzą w tym M M A, e, nawet ten ciekawostki i nowinki ze świata M M A znają bardziej ode mnie, dlatego można, można im zaufać w pełni i im dać propozycję do oceny, można zrobić, nie wiem, jakąś e, ankietę na internecie. Ja naprawdę, ja nie jestem od tego, ja jestem zawodnikiem, wykonuję swoją robotę jak najlepiej potrafię, potrafię, czasami mi to wychodzi lepiej, czasami niestety e, troszkę gorzej. Staram się jak mogę, żeby po prostu gdzieś tam wypłynąć i, i, i być w czołówce wagi ciężkiej w Polsce.
Jak wygląda twój kontrakt z organizacją Fight Exclusive Night? Czy to była ostatnia walka, czy tych walk jeszcze w kontrakcie jest więcej?
Nie, tych walk jest jeszcze więcej i, i mam nadzieję, że, że e, to będzie, nie skończy się na jeszcze jednej walce, dwóch czy trzech, tylko że już będę po prostu, ten organizacja, organizacja F E N tutaj w Polsce będzie moim domem. Mam nadzieję, że tak się stanie, a mówię, takie pytanie to już należy kierować do prezesa Pawła.